Mammon powiedział, że song request będzie, jak będzie nowy komputer. <laughs> Ale po co? Co to?
Napiłem się X-Gamerka, kurwa, widzu normalnie, ale ty mnie zaimponowałeś w tym momencie, zapomniałem.
Mnie zastanawia, jak on ma sto piętnaście kilogramów, jakie tylko chleb. No widzisz, Wiker. <laughs> Ciekawe, ile by z nogami ważył. <laughs> Ale się wkurwi.
Jakim ty jesteś g***em jeba...
Wiedziałem, wiedziałem, że będzie się cieszył, kurwa.
Nie robiłem grilla, nie mam grilla, nie stać mnie na grilla, nie mam z kim grilla, nie mam kolegów, nie mam dziewczyny, nie mam koleżanek. Zobacz. I zobacz, teraz piszę tym imbecylom, od razu im piszę. O
Mammon team off, wiadomo co.
Teraz jutro.
Wiadomo co, team off. Wiadomo co. Wiadomo, że to jego ulubione słowo.
Teraz jutro. O, dzisiaj w sumie już jest pierwszy, no nie? To chyba w sumie ostatni dzień Coca-Colkę piję, no nie? Bo tak jak mówię, cukier trzeba odspuścić. I stestujemy sobie
O, bez coli challenge się zaczyna. Miesiąc, miesiąc bez coli. Ciekawe, czy się uda.
coś, bo mam parę takich różnych, nie wiem jak to nazwać, ale rzeczy, do
<laughs> Aquarel, no tak. Taki sam.
których się będę stosował. O, to jest bardzo, bardzo ładnie nazwane. Mam kilka, że tak powiem, wskazówek, do których się będę stosował i zobaczymy, bo mam pewien plan fajny i zobaczymy, czy pyknie. Jaki pasztet polecam? Na razie nie polecam żadnego, bo nie jadam już. Jakoś poradę na maturkę. <laughs> Wyspać się, przede wszystkim wyspać się. Wyspać się. Wyspać się. To jest najważniejsze, mordeczko, żeby się wyspać, bo stres zabiera bardzo dużo energii. Jeżeli ty nie będziesz wyspany, a jeszcze cię stres p***olnie, to spływasz po prostu. Siema Filo, kiedy? Z nowym kompem, tak jak mówiłem, ale jak będziecie pierdalać na song requestie, to nie minie jeden dzień, ja go wypierdolę, wiecie o tym.
Mammon powiedział, że song request będzie, jak będzie nowy komputer. <laughs> Ale po co? Co to? To nie wiem. Nie, nie wiem, nie rozumiem czemu.
Także zastanówcie się, kto i jak będzie tym zarządzał, żebyście potem nie mieli pretensji. Macie mnóstwo czasu ku temu. Nie wiem, słabo, żeby po prostu, no tak, ale ludzie, widzisz, będą to abuzować, żeby tylko denerwować i oni pójdą all in.
Pójdą malin.
Że po pierwszych dwóch piosenkach już jak zobaczę, co to jest, to to wypierdolę. Bo ja nie będę siedział na streamie i, i zarządzał tymi piosenkami, bo mam to w nie chce mi się tego robić, szkoda mi czasu i nie będę mógł robić innej rzeczy przez to, prawda? Rozumiesz? Imagine, k***a, szczekać przez k***a piętnaście, nie wiem, minut czy dwadzieścia, żeby dostać bana. Idę zobaczyć na Instagrama, czy ktoś mi napisał jakąś miłą wiadomość. Po chuj bierze tego ludzika, on jest nowy, on nie ma nic, on tylko umie przerzucać ludzi I, i pokrzyczeć, no nie wiem, no nie lubię Ksantę, strasznie nie lubię Ksantę, naprawdę dziwny jest taki, to, to nie...
No.
To, to ten ludzik nie robi damage'u. On nie robi damage'u. Nie wiem, już wolałbym, żeby, nie wiem, Aatroxa wziął, który w chuj więcej zrobi, no nie? Wiecie, o co chodzi. Ty, zbanuję mu to. Ja mu go zbanuję może, ty. Czy napiłem się X-Gamer Cat? Kurwa, widzu, normalnie, ale ty mnie zaimponowałeś w tym momencie, zapomniałem.
<laughs> To ostatnio pisałem o tym, że ktoś mi napisał, czy pił dzisiaj X-Gamerka. Mówi, że ale mi zaimponowałeś w tym momencie.
Z czego się kurwa śmiejesz?
Zobacz, jaka fajna łupeczka słodka taka, nie dam ci, zobacz, nie dam ci moje. Mój kilek.
Jezu.
Spierdalaj, nie dam ci kilka. Jak będzie, będzie chciał ktoś mi killa podjebać i zapierdalaj, powiem, spierdalaj, mój kilek. Mały.
dwieście nie wiem.
Zjebałem, mogłem go zabić. Mogłem go zabić, zjebałem. Jestem tego świadomy, ale jestem wkurwiony tego teraz. Mogłem ekran przesunąć i dalej to rzucić. Rzuciłem to tu, a mogłem rzucić tu. Jestem głąbem pierdolonym i wkurwiłem się właśnie. A to jest jaki maks na klatę? siedemdziesiąt kilo. Ile waży? sto piętnaście. <laughs>
sto piętnaście.
Nie mam tego. Yy, szkoda, że jego. Ten nie miał teleportu, był do zabicia, no nie? Ten nie miał teleportu, był do zabicia. Zobacz! On wiedział, gdzie warda postawiłem. Muszę tu postawić, żeby go nie mieli. I oj, niech spierdalają. Nie dam go dobić. Pyk! Witam widzów kochanych na tej wspaniałej transmisji.
No.
Ten kilek jest dla was ofiarowany w prezencie. I teraz zabijam, patrz. In my head, this is what we are in for. La la la, Nubek jest na tym Ezrealu dziś. No i zostawił mnie. Zostawił mnie. Dlaczegoś poszedł ode mnie.
Mnie zastanawia, jak on ma sto piętnaście kilogramów, jakie tylko chleb. No widzisz, Wiker.
Ziomuś, już byśmy zabili chłopa.
Ciekawe, ile by z nogami ważył.
Pierdolony śmieć, jebany nocturn, gówno jebane. Kurwa, ja nie wiem, jakim to trzeba być gównem, ile ja tego chłopa tu wołałem. No kurwa jebany przygłup, no kurwa, ile go tu wołałem. Tu mogliśmy Teemo zabić, tu mogliśmy gościa, jak tu wszedł. Ty, ja ją łapię tu, patrz, patrz, patrz. Ziomuś, przejdź tu, kurwa, puść szefa, pyk.
<laughs> Szefa.
O, nie ma jej, ona tu jest, pa, ale dostała w dziurę mocno.
No. Ładnie.
Pyk. No nie ma kto ich podobijać, kurwa. Nie ma kto ich podobijać, dawaj, glutek.
Glutek.
Nie ma go, on nie ucieka już, pyk. O, poddali się, no cóż. Ja komputer kiedy wiesz, to wiesz co, w przyszłym miesiącu albo za półtora miesiąca kupię i chyba takie dziesięć ka będzie, no nie, wydane na niego.
Hm. Ty, teraz zdałem sprawę, że on ma coś naprawdę kurwa z głową. Mówi, że mu brakuje tysiąc. To na jakiego chuja on wziął z tej współpracy kosę do C S a za półtora tysiąca, zamiast kurwa wziąć kasę i mieć już tego kompa? Ja nie rozumiem, o co chodzi.
Zjebał, kurwa, chłop. Mam gówno na linii pierdolone.
No, Cleveron to prawda.
Niestety, nie potrafią w trzech gankować. Ej, kurwa, co to za planeta? Patrz to, patrz to, ziomuś, patrz to.
Ciekawe, mu rodzice dożyli.
I patrz to. G G. Team of gówno.
Że ten A P Nautilus to jest taki wynalazek. Niesamowity. Ale się wkurwi.
Kurwa, jakim ty jesteś gównem jebanym gościu, pierdolone gówno. To ja pierdolę, w ogóle slowa nie rzuca. Kim on jest gównem.
Rozpierdolę ci głowę obecnie, rozumiesz, kurwa jebana?
Jest twoja wina, tak.
Zapierdolę cię, nie żyjesz, kurwa. Do widzenia.
Ale w innych rzeczach. Na przykład, że piszę z koleżankami na Instagramie. Nie będę.
<laughs> Wow. Wiedziałem, wiedziałem, że będzie się cieszył, kurwa, wiedziałem. Pierwszy raz chyba od miesiąca zrobił double killa. Wiedziałem, że zaraz, kurwa, nie wytrzyma z radości.
Jestem silny. A Penautilus, szambonurek. Mały mam łapy, ja mam trzydzieści trzy na łapie. Tylko tak wygląda, mordo. Ty stary, dziewięć staków, dziesięć minut. Ja tu jestem królem, kurwa, tego podziemia, człowieku, kurwa, na tym Ironie.
<laughs> Na Ironie. Król Irona.
Pyk. <laughs> Jak się łatwo tych głupków bejtuje tutaj. Jak się tu, kurwa, łatwo bejtuje, stary, w tej, kurwa, Ironach, to ja pierdolę. Oni
Mammon jest głównym bossem na Ironie. Jak ktoś chce wyjść z Irona do Silvera, to Mammon, kurwa, na niego czeka, żeby grę na niego zagrał. <laughs> Jak kiedyś Arena może wyjdzie, czy tam będzie wychodzić z Irona, to będzie musiał Mammona pokonać pierw. Do Silvera wejść.
pazerni lecą za tobą sto kilometrów, człowieku. Alimenciarz, ale mordeczko, ja nawet dzieci nie mam. To jakie alimenty? Powiedz mi, komu miałbym płacić i za co? Ja nie miałem nigdy dziecka i nie mam. Co ty do mnie rozmawiasz, ziomuś? Well. Nie blokuj mnie, kurwa! Co za pet jebany mnie zblokował. Mam go. Nie mam.
A on się łasi na te kille.
Kurwa, wpierdolił się przede mnie i nie mogłem haka przez niego rzucić. Już im nie pomagam więcej, kurwą pierdolonym. Ale unik, widziałeś to? Pa, pyk.
Ulta w Fiorę. Niby W użyła.
Co zrobiłem? Zobacz to, pa, pa, patrz to, patrz to, patrz to. Tu, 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 pa, pyk.
Wow.
Pyk. Witam. Mówiłem, że będę. Mówiłem.
Nowy odcinek w życiu Arena? Zaraz zobaczymy. Tylko obejrz go, bo tam mimo że jest zgoda i tak dalej, to dalej mam podejrzenia.
Bo Nautilusa to Shazam, jak wypierdalaj, mnie blokujesz drugi raz, śmietniku jebany. Mnie kurwa tylko blokuje całą grę, kurwa, tym Gragasem. Wkurwia mnie ten ludzik, bez kitów. W każdej jebanej grze mnie Gragasy blokują. Nie robiłem grilla, nie mam grilla, nie stać mnie na grilla, nie mam z kim grilla, nie mam kolegów, nie mam dziewczyny, nie mam koleżanek, nie mam nic. Jestem sam.
Co to za wiązanka? <laughs> Jeszcze raz.
Tu w każdej jebanej grze mnie Gragasy blokują. Nie robiłem grilla, nie mam grilla, nie stać mnie na grilla, nie mam z kim grilla, nie mam kolegów, nie mam dziewczyny, nie mam koleżanek, nie mam nic. Jestem sam i chuj.
Nie stać mnie na grilla.
Kurwa. No nie mogę. On troluje. On troluje ten śmieć. On troluje. Poddaj to bez kitu. Pierdolony kretyn. Fidują, kurwa. Ten też kretyn ładnie nafidował gierkę dwa na siedem. Się wpierdala w pięciu gości solo.
A się ucieszy zara. Patrzcie.
<laughs> Tak się właśnie A D carry soluje.
I co teraz?
Oj, oj, oj.
Ojej.
Niestety, nafidowany stopa od kurwa gościa, co se nie radził. Będąc tankiem, niestety. Tego to ja soluję, to oni tym bardziej go solują, no nie pa. Ja chłopa zabijam, a on agro ma z jakiegoś powodu. Czaisz, kurwa, czacze? Dobra, spierdalajmy, spierdalajmy. No, no właśnie zginęli i przegrali grę. Już możecie poddać, zjeby pierdolone. Już możecie poddać grę. No i najbani zostali przez to, musimy ich follow-upa. Ulti mi zadziałało. Rzuciłem ulti, to jest rozjebana gra. Kończcie, kończcie, kończcie. Ale rozjebana gra, ja rzuciłem ulti, tylko on ulti swojego użył, a to już powinno tam polecieć, bo ja już użyłem.
No naprawdę.
Dobra.
On tyle killów, tyle kasy kradnie tym jebanym Nautilusem pod A P. I potem wyzywa zawsze swojego A D carry, że nic nie robi, kurwa. Jak on tyle nakradł kasy, że on chyba z dwa itemy do tyłu jest. A potem wyzywa tego, kurwa, swojego gościa.
Dobra, przegraliśmy grę.
Po prostu mid, difference i tyle. Szkoda.
Burma, y, widziałem to, widziałem.
Zobacz. I zobacz, teraz piszę tym imbecylom, od razu im piszę. O razu im piszę.
O, uwaga. Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Mammon pisze Sia, you will stay in silver. Kurwa. Jak on miał trzysta gier, czy tam dwieście w silverze. <laughs> On jest taki dziwny, taki głupi, taki śmieszny on jest. On nawet nie ma silvera, Irona ma, co on gada. Ostatnio sto gier miał w, w Ironie i mówi gościowi, że będzie w silverze siedział. Mammon już będzie w goldzie, w platynie.
I tyle.
Ta, hater, pamiętam, pamiętam.
Jakiś kretyn wymyślił, że biec, tam nie było obiektywu, nie było nic. Totalnie niepotrzebnie było tam biegnięcie i tyle. Nie będę kierował się, kurwa, gówna człowieku wyżej, bo później spotkam za chwilę cześć Andrina, takich samych. Nafidowali elegancko, pyk.
Okej, be right back, be right back.
Bardzo ładnie nafidowane.
No, no właśnie, no, no przecież to jest normalnie bez sens.
Tylko pozazdrościć gównom z Ironu nafidowania gierki. Czemu A P gram? Nie wiem, choćbym grał samego Boga i tak mój team jest głupi, więc bym nie wygrał, więc nie wiem, co to ma za znaczenie. Cześć, jeszcze nie ma ryżowaru ruszonego nawet. Mi nie wychodzą relacje z kobietami ostatnio. Rozmawiałem z kilkoma fajnymi dziewczynami i okazuje się, że jak powiesz dziewczynie, że jest ładna, czy że ciężko fajnie znale- ciężko jest znaleźć fajną dziewczynę, to jest przestępstwo i trzeba to w internet wrzucić. <laughs> Kurwa, ludzie są tacy pojebani. Także nie możecie komplementów dziewczynom składać, bo potem ich bracia będą do internetu to wrzucać. <laughs> Kurwa, rozumiecie to, jak to brzmi? To jest tak popierdolone, ty. I weź tu zaufaj dziewczynie jakiejś. Kurwa, chyba zasilacz będę musiał kupić. Jeszcze do kompa nowego, bo już mi ten chodzi głośno, muszę podnosić kompa i opuszczać. Ile? osiemset? <laughs> Teraz mam siedemset pięćdziesiąt golda bodajże. siedemset pięćdziesiąt golda mam. Yy, będę miał fajną płytę, że tak powiem, poza kul-, poza
Dobra.
hmm, poza rynkową, że tak powiem, będę miał taką płytę, jakiej na rynku podobno nie ma. Yy, Ma siedemnaście zero zero socket, D D R piątki,
Miałem piąty telefon w ciągu pięciu minut.
trzydzieści dwa giga ramu D D R-ów piątek, jakiś w chuj zegar wysoki, nie wiem, wezmę.
trzynaście dziewięćset K procek i czterdzieści siedemdziesiąt titanium e, grafika. Byłem za granicą na wycieczce.
A co on ostatnio gada, że coś tam, że ostatnio i się ludzie śmiali? Co on gadał? Że coś tam ostatnio robił.
Przeszedłem nogami przez granicę w Zakopanem na drugą stronę innego państwa. No jak myślisz z czym, Natalko? Ze Słowacją. Tam można przejść, tam w
<laughs> Że ostatnio ma problemy z dziewczynami.
ogóle granicy nie było, to tam była tylko linia na ziemi.
Nogami? Czekaj, kurwa, jeszcze raz.
trzydzieści dwa giga ramu D D R u w piątek, jakiś w chuj zegar wysoki, nie wiem, wezmę. trzynaście dziewięćset K procek i czterdzieści siedemdziesiąt titanium e, grafika.
Nie, Chopin.
Byłem za granicą na wycieczce, przeszedłem nogami przez granicę
Nie wierzę, on znowu gada, że przeszedł gdzieś nogami. On kiedyś też tak gadał. <laughs> No kto tak gada? Nie, że przeszedł ileś tam. Nie, on przeszedł nogami. Musi powiedzieć, że nogami. Bo to nogami przeszedł, żeby ktoś nie pomyślał, że czymś innym. <laughs>
w Zakopanem na drugą stronę innego państwa. No jak myślisz z czym, Natalko? Ze Słowacją. Tam można przejść, tam w ogóle granicy nie było, to tam była tylko linia na ziemi, można było nogami przejść sobie. Takie bary obok były i
Ja pierdzielę. No kto tak gada? <laughs> Kto tak gada? Musi powiedzieć z nogi, musi, musi, <laughs> nie trzyma, dobra, musi powiedzieć, że nogami.
miasteczko, jak dobrze pamiętam, i tam było przejście tego i to pokazywali nam. I mówimy, dobra, idziemy za
Napisałem tą wiadomość rękami. O, Neliox.
granicę i się śmieliśmy. Że wyzywam ci gościu za granicy, wiesz, tam koleżka, ale to młody byłem, dawno temu byłem, wiecie, w Zakopanem. Jaki kraj najbardziej chciałbym zwiedzić? Nie wiem, ja i tak wiem na pewno, że będę spierdalał za granicę, znajdę sobie jakąś dziewczynę za granicą i wysrane będę miał we wszystko.
Ja wam zachrumkam dla Natalki.
No jestem warchlaczek. No, że będę spierdalał za granicę, znajdę sobie jakąś dziewczynę za granicą i wysrane będę miał we wszystko. A najlepiej to polecę sobie człowieku nad inną planetę i sobie jakąś kurwa kosmitkę znajdę i... I chuj. Ona przynajmniej
Ale ma, <laughs> ale ma fantazję. Kosmitkę znajdzie.
nie będzie leciała na żaden hajs. Bo dla niej będzie kurwa papierem toaletowym. Eksen co hater zowa, pyk. sto dziewięćdziesiąt. Ale akurat naprawdę, to sto dziewięćdziesiąt to mówiłem specjalnie, żeby nie wiedzieli ile, bo ja gdzieś tam zawsze sobie wpisuję czasami gdzieś dane i może im było potrzebne, wiecie, no nie wiadomo nigdy. Ci nie chodziło o to ten, tylko wiesz, ja byłem mierzony zawsze, ważony, wiesz, czy do lekarza szedłeś, zawsze tam stały takie elektroniczne i dziwne, że tak mnie ważyli, w szkole mnie waży, mierzyli i było zawsze tak. Dlatego ja się w chuj zdziwiłem od razu, jak zapytałem o wzrost i ktoś powiedział, że ma sto, sto osiemdziesiąt siedem. Co ty pierdolisz, mówię, jak ja tyle mam, ty. No właśnie, niestety tak, kurwa, garbię się i siedzę i właśnie dlatego mi to spierdoliło pewnie. Wiem, muszę, muszę chodzić, no, ale ja w ogóle muszę iść na rozciągnięcie tego.
No ale czym chodzić? <laughs> Nie, nie, nie zapomniałem powiedzieć.
sto dwadzieścia wagi, no ja sto piętnaście. Ale ty pewnie kurwa jesteś wyćwiczony, ja się ulałem mordeczko trochę, wiesz? I chuj. Nie, mam ścinki, bardzo mnie to denerwuje, dlatego będę chciał w tym nowym kompie kurwa tak sobie wszystko już porobić ładnie. Czasem kurwa nie siada, a mam dobrze kurwa pa. Za szybko kurwa się zeruje, no nie? Po moich ruchach kurwa zjebanych takich pyk. No, a jak usiadłem kurwa przy nią dobrze, to wszystko siadało, a teraz mam na wyjebce i nic.
Gdzie krzyża rękoma widzę, widzę.
Wydaje mi się, że kąt, pod jakim patrzę kurwa na monitor, ma też dla mnie znaczenie od jakiegoś czasu, no nie? Kiedyś miałem taką wyjebkę, nieważne co się działo i tak se grałem, strzelałem, teraz może mieć wszystko idealnie kurwa poprowadzone, no nie?
Rafi, wytłumaczysz mi w końcu, za co mam bana i bloka na Twitchu oraz bana na Discordzie? Nie wierzę, że za i kwot średnik strollowanie i kwot na custom aramie. czternaście mi suba B T W pięć złotych.
Dzięki za piątkę, no to uwierz, że za to właśnie masz.
Chopin, nie.
Za to, że kurwa strollowałeś, za to, że ludzie, z którymi gram, którym zaczynam powoli ufać, okazują się szmatami jebanymi. Się kurwa później dziwią, że dostają kurwa bana. Jak ja nie mogę normalnej gry zagrać, nieważne czy to jest kurwa aram, czy to jest normal, czy to jest gówno, czy to jest chuj w dupie. Ja nie mogę normalnej gry zagrać. A wy jeszcze bardziej, ci, z którymi gram, którym staram się zaufać, rozpierdalacie to zaufanie do tego stopnia, że teraz mam wyjebane we wszystkich. O, i tyle.
Ale on jest naprawdę pojebany z tym lolem. Ja pamiętam, jak on do tego X-Tentacjona, a po dwóch latach, kurwa, gadał, że jakiegoś tam smoka mu strollował w meczu, kurwa. Ja pierdzielę.
I Pęk zrobił dosłownie to samo co ty. I też niech wypierdala. Pyk, pyk. Znajdźcie sobie fajnego jakiegoś innego streamera, jemu to róbcie i zobaczcie, czy zostaniecie tak samo potraktowani, albo i szybciej, albo i gorzej. Even in my heart, I see
I see. Ty, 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 ty.
you're not in it true to me, deep within my soul. I feel nothing's like it used to be. Sometimes I wish I could.